Znajomy ma problem ze swoim komputerem. Działa on wolno i system wydaje się być uszkodzony. Ciągle zarzuca jakimiś problemami. Co on tu robił? Nie mam pojęcia. Laptop wcale nie jest taki zły i na kilka kolejnych lat powinien jeszcze wystarczyć. W takim razie warto przeinstalować system Windows. Instalacja jest prosta, ale skoro zmieniłem Windows siedem na Windows jedenaście, to bez klucza się nie obędzie. Wchodzę więc na stronę G V G Mall, klikam Windows jedenaście C D Key i co? Właśnie trwa marcowa promocja. Klikam kup teraz, wpisuję kod promocyjny T M H D i po zastosowaniu widzę, że cena z blisko stu dwudziestu spadła na niecałe osiemdziesiąt cztery złote. Rewelacja! Po dokonaniu płatności kopiuję klucz produktu, wciskam przycisk start, przechodzę do ustawienia aktywacji, wciskam zmień i po pojawieniu się okna wklejam klucz. Klikam dalej, aktywuj i proszę. Pojawił się komunikat o fakcie, że system został aktywowany. Jednak to nie wszystko. Kolega potrzebuje też nowego pakietu Office'a. Taki również znajdziemy w sklepie G V G Mall, a z kodem T M H D kosztuje on zaledwie dwieście siedem złotych. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Nie przegap marcowego, zniżkowego szaleństwa.